Siemanko, z tej strony mefiu, witam was w kolejnym filmiku z drogi deaglem do Globala. Ale bad hand jest i mam takie kurde, mam zagwozdkę. Hello. Aha.
Hello guys.
Blind, hello. Dobra, mam zagwozdkę typu, że cięższą myszą mi się łatwiej te heady z digla mierzy, nie?
Short connect.
Czyli to moją modę TFK2 82 gramy, ale to odpieranie ma obecnie założone grip tape'y z HTX-a bardzo spoko i one lepiej
Nada minha.
Esta rush B.
sobie radzą z potem.
É. Radicais no B.
Z pocem. One A. Ej, tu smoke A. Palace and ramp. Dali się nabrać na B-fake. Czyli gramy na premade, to już wiemy. Nie, FK2 jest to totalny ocean. One HP. Oj, Free City.
Estão 3 CT.
Oni będą grać taki poważny CS, tak? Admit? Nie rób, no to nieźle. Ale oni poważnie grają, co jest grane? Może na gali kogoś złapię jeszcze. Nie, to jest B. Oho. Ale to w sumie spoko, bo lubię grać na takich, którzy są przewidywalni. Window?
Matei, matei.
Two con and share. And ramp.
Smoke on.
And stairs. And ramp.
Olha, under, under, under.
B.
Okej.
Está. Nada minha.
Rampa 1.
Olha, está parada à minha espera.
Ramp, ramp, ramp.
Agora não sei. Bom.
Connector. You have AK, man.
Jungle.
No dobra. Ale zanim przejdziemy do filmu, to krótka reklama strony Skincantor. Ten serwis może się przydać każdemu, kto chce sprzedać jakieś swoje niepotrzebne, tańsze skiny z CS-a i dostać hajs od razu na przykład na PayPala, bez procedur potwierdzenia tożsamości i czekania, aż ktoś kupi naszego skina. No i żeby skorzystać ze Skincantora, wystarczy zalogować się przez Steam, podać swój trade URL i można już wybierać skiny do sprzedaży. Jeśli chodzi o metody płatności, to różnią się prowizjami i minimalnym progiem wypłaty, np. PSC, gift cardy i niektóre krypto nie mają żadnej dodatkowej prowizji, a PayPal ma stałą opłatę 10 zł plus 3% prowizji od transakcji, więc takie drobniejsze skiny być może lepiej by było wymienić na PSC lub gift cardy do różnych popularnych serwisów, np. Netflixa albo Spotify. Więc ja sobie tutaj wybieram jakiegoś skina i użyję PayPala, dodam, że do sprzedawania kos za 1000 zł takie strony raczej nie służą. No i dalej w tym momencie używacie kodu mefiu, ja nie używam, bo ja swojego kodu nie mogę użyć, ale wy dzięki temu dostaniecie 5% więcej hajsu, a kod nie ma limitu użyć. Tutaj na dole macie wszystko dokładnie wyliczone, potem akceptujecie trade'a, no i po chwili macie hajs. To tyle, link do Skincantora macie w opisie i już wracamy do filmu.
Dobra, ja sobie muszę zmienić nick na Deagle to Global.
Tens M4, tens M4, tens M4, Robert.
Teamek mam w miarę ogarnięty, więc przypuszczam, że możemy to wygrać.
You wanna play Deagle, man?
Yeah. I'm going global with Deagle, you know. Top mid.
Está à esquerda. Vou matá-lo. Tens flash meio?
Não consigo ver. Não, não, não.
To middle. Ale generalnie może przekleję sobie te wszystkie grip tape'y, wszystkie po kolei z całej, co mam tak obklejoną tutaj ładnie całą. Przekleję sobie na tą ciężką FK2. A może niedługo wyjdzie? Oryginalna FK2 od Zoe.
Mid. Flashei uma.
Hammer ramp. Deagle ramp.
Under clear, está pá.
Acho que está mais um mid, não estou a ver.
Está morto. Rampa, rampa, palace.
Bomb ramp. Na Deagle jestem mocny. <laughs> Już na farcie i tak. Co tu potrzebuję?
Meio, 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 já, Robert.
Meio, meio.
Majo, majo.
Estou salada.
Está aqui.
Ammo ramp? Aj. Normalnie? Kurde, teraz mam za dużo, za dużo chaosu.
Não consigo ver nada.
Sytuacja była taka.
Vou flashar.
Nice. Ten bind, a on jest na tym samym palcu, co mam kucanie. I chciałem kucnąć. Jakiś miałem taki lag mózgu, że nie, bo będę mówił. Nie, <laughs> nie wiem, lag mózgu miałem. Wiecie, to jest najgorsze. Najgorsze, że osoby z dużą introspekcją, które dużo rozumieją i dużo, którzy mają dużo wzgląd siebie, którzy dużo potrafią powiedzieć i tak dalej.
Saiu só.
Zwykle ludzie mówią, że ktoś się tłumaczy albo że wymyśla i tak dalej. To jest najgorsze, najbardziej irytujące.
Ali o outro.
Ammo ramp.
Tem no meio.
Há outro. Ai, está nada.
Ole to było. Myślałem, że na hita jest.
Vou ter outro.
A dobra, wyszło. Deagle, egg, egg. Co? A, on wziął.
Já o gajo é pró de tiro.
Nie chcę tego czegoś. Ty, ale teamek mam ponadprzeciętny po prostu. One ramp. To było złe, ale takie duele chcę podejmować, bo to są dobre okazje dla mnie, takie na czyste duele 1 na 1, gdzie mam dobry movement.
Não vejo nada.
Oczywiście można też grać tak bardziej pasywnie i wspomagać team, ja tak często gram. Ale wtedy jestem często w sytuacjach, gdzie faktycznie wspomagając ten team gram na tyle pasywnie, że po prostu potem jestem postawiony już w jeszcze w ogóle cięższych sytuacjach, jak już co do czego przyjdzie. Nie mogę swojego duelu wybrać jakby. No dobra, 9-6. Wyratowałem z tego 0-6. Prawie był błąd. I'll just peek mid. Window one.
Vou tomar a short.
Short ultum. Short ostatni. Nie wiem, po jakiemu oni gadają. Zaraz się dowiem. Portugalia. Eksperymentowałem z takim celowniczkiem. Size 2. Cap. Już z CS-owo, z CS2 piszę te komendy. Z takim czymś eksperymentowałem.
To be. Left side. Trochę świeżości zawsze się przyda, troszkę inna perspektywa na mierzenie zawsze z innym celownikiem, a ten akurat przetestowałem, że jest całkiem spoko. Więc zobaczymy. Jeden z lepszych takich do diglowania. Na 1152 oczywiście też gram.
Under, 1 HP. Con, puzzle. Morto short, tá.
Dead ramp.
Con é um de vida.
Czułem, że ten nedzik to zaraz coś za tym pójdzie.
Morto.
Dead ramp. Hurra! Ty, co jest za łatwo. Po takich meczykach się może zdarzyć, że będzie jeszcze jeden, jeszcze jeden i potem nagle awans, coś takiego. Albo nawet od razu następnym. Tego byśmy nie wiem, czy chcieli. Kurde, ta seria jest na tyle irytująca, na tyle ciężka, ale z drugiej strony na tyle fajna właśnie, bo lubię takie wyzwanka, że kurde nie wiem, czy chcę, żeby się kończyła. Ale w sumie może wtedy jakieś inne wyzwanie sobie wyznaczymy. Coś w tym miejscu. Oj, gość daje tego chamskiego smoka, co złanuję.
Estou branco.
Ty spoko jest ten celownik. Dostał? Dostał.
Está do lado da CT.
Dobra, że ginę.
Vai passar, vai passar.
Co jest?
Plant for you, bro.
City. Zatrzymałem go utility, ładnie, ładnie. Spoko to było.
Dalej.
Okej. Jest git. Czemu 9-6 jest? Halo? <laughs> Co jest z panem wynikiem? Co jest z tym 9-6? Widziałeś takie coś kiedykolwiek? Bo ja chyba nie. Ty spoko ten cwe... Dobra, nie chciałem tego powiedzieć. Celownik, celownik. A spoko to.
Jungle e con, acho eu.
Vou flashar.
Última tesoura deve estar. Tá CT, CT.
CT, CT, CT.
Nie no, nie ma szans. Znaczy są, że zmisuję. What? Nice shot. Okej.
Falhei, puta que pariu.
Fire. Kurde, no nie wierzę, ta wupa.
Aj, mógł to na spokojnie, bo gość nie wiedział, co się dzieje. Wow, co za crazy, nie żyje. Ty, tak można szybciej zasejfować, nie? To jest spoko. Dobra, tu window smoke, tu VP. Pierwszy raz na B, no to wiadomo, że będzie cały teamek tutaj.
Backside.
Previous.
Back kitchen.
Ei, pensei que estava sorte. Short one.
Aha, jeszcze kisiem. Zablokował mnie, no niedobrze.
Short.
No way.
One way window, right side. Right side one way.
Calma, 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 calma.
Boa.
Tá outro, tá.
Boa, vamos, vamos, vamos.
Tá outro, acho que está.
One window, I think.
Tem que estar outro, não é? Entra, Visconde, entra, entra.
One bro.
Nie, nic nie widzę. Maybe jungle. Not sure. The last?
Nice.
Puxa a rampa.
That's short.
Todo, puxa a rampa, puxa a rampa.
One more. Yeah, two A.
Tu mora aí.
Ale powiem szczerze, jestem zadowolony. To chyba jest 10. i 8 level w tym meczu. Więc to tak jest, u mnie jest 10 i 8 w enemy albo na odwrót. Takie mecze są do przyjemnego grania, nie?
Short um já.
Da się fajnie postrzelać. Nie ma tragedii. Mimo że na początku byłem
Tá.
dosyć, no widział, słyszał. Takiej nieprzyjemnej myśli, że tak powiem, bo za dużo było tryhardu, ale tylko tak by się wydawało mi się. Nice, GG. Nie ma czasu, ale biegł.
Vejo, já ganhaste, ganhaste.
Good game.
GG.
Spoko, spoko. Spoko meczyk, spoko teamek. Ale awansu to ja nie mam, nie? Co? Nie! Nie! Supreme! Znaczy tak! <laughs> Co jest? Ja za dobrze zagrałem, nie? Ile procent HS? 76, ja nie wiem. Myślałem, że nie wiem, jakiś wyrąbałem super wynik czy coś. Kurde, a może ta gra po prostu wie, że nie, jak on z Digla tak robi, to on jest super graczem. No coś musiało takiego być, primy takiej spodziewałem. No kurde, Blade, kurde, Blaszka i tak dalej. Oj, zgadłem, że trzech jest w premade, a nie czterech. Kurde, jestem geniuszem prawie. Ale że Supreme? Louis Treshervaz, a nie Louis. Louis? Louis. Louis Vuitton przecież to jest, a nie Louis. No kurde blade, no dobra, to widzimy się w next meczu. Nieźle, nieźle. To ja tak mówię, no trzeba tą serię regularnie pograć, a w next odcinku Global będzie już albo coś. XD, XD Max.
Kurde, ja mam jakiś... Jak ja mam dobry feeling. Też teraz 3 7. Ale łopanie. Jak ja mam... To widać. To od razu widać, jak ja mam dobry feeling. Jak mysz leciutko siedzi. Bez żadnego oporu. Patrz na to. To jest normalnie inny świat kompletnie. A, nie trafiłem, dobra. Nie, no, inny świat, nie? Ale, o kurde. <laughs> W tym miejscu, gdzie nie ma tego grip tape'u, ja pierdzielę. No bad hand day, unlucky. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Hello. Co tam w enemy jest? Chyba nie ma Polaków, to dobrze.
Hello?
Kurde, faleny lecą.
You call?
Aż strach trochę.
We go flash. Boom, boom.
No, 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 no.
O, dobra, ramp. Go. O, dzięki ziomek, dzięki.
Wait.
Naprawdę jesteś spoko kolegą. A side already. Feel him? Left side. Low. Pit jeden. A drugi nie wiadomszy. A, side pit, dobra. Side pit.
Pit, pit side. The pit.
Aha, no dwa razy mnie. Najpierw w plecy, potem w głowę, nie? Nice.
Good job.
Fajnie, no spoko, spoko, teammate. Niezły, niezły Christopher. Ja ci dam. On ma 5 CFG. Nie, nieźle, nieźle, naprawdę. Imponujące. Oho. Smoke typu dymny. Oho. Ty, znowu mnie biją. Aż niemiłe to jest.
1 HP, 1 HP.
Molotov.
Two mid, I mean two banana. One more low. A, nie było low.
SB.
Ja tak założyłem, że on tak mówił, że low to ten sam skin.
No, stay, stay, stay.
Short.
He's 1 HP, what the fuck? Stop this.
I lol.
That guy 10 HP.
Już.
Go.
Christopher Walker -1.
Fuck. Legal.
Ale nie też, że mnie zabił, to jeszcze na tym bananie też mi strzelił.
Bro.
Dobra, no mamy tak zwaną fizyczne pojęcie superpozycja. Tu?
Oh.
Ten Walker?
The fuck that.
Walker, if you continue like that, you're gonna get banned. Nieźle, nieźle.
See in his molly and so he get banned.
Yeah.
<laughs>
No, but he gives good, good flashes.
Yeah.
Podoba mi się takie granie na B.
Don't have.
Mogę sobie pikować to. Fajne, fajne.
Блядь, что это было? Не надо.
O, banana. Okej.
On mid.
Troszkę się obsrałem, nie?
Maybe rush? More.
One picking.
Tubi. No ale to wszystko w ciało, ale git wyszło, bo...
Fuck this guy.
Oj, oj, oj. Dobra, się cieszę, fragi postrzelałem, mam zapas, nie? Mam spokój. Oj, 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 to jest Supreme. Tak, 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 ale co to za nade? Ale biegacz. And dark.
Dark.
Full low. Albo dark low, nie wiem. Ta, full low. Esasito, ziomeczku. Ale kombinujesz, zabij go.
What the fuck, man?
Oho, 5 CFG chyba musi szóste odpalić. If I spot you smoke. Not yet, but okay. Lol. No, to było tak obvious.
Hey, long smoke.
Okay, oh yeah.
Zabiję, może zabiwszy go, co? O, on nie żyje?
Goodbye.
One more B.
A.
Short, left.
Dead B.
Nice.
A ten Supreme będę musiał przybłody spamować. Chyba. Tak mi się staje, wydaje.
Can you jump and save me?
Okay.
No dobra, jolo.
Long cross. Nice.
Oni w biegu. Przynajmniej jeden z nich w biegu. Albo dwóch takich jest. Cwaniaków.
Short.
Flashing? Never mind.
Pit, pit.
50.
Sure.
You don't have bomb, man.
For bomb? Co?
No bomb.
Please.
No ale po co on pikuje po pierwsze, a po drugie, gdzie jest ta bomba, o której on mówił? Ale to jest taki meczyk, że może coś w tero, jak dobrze mi pójdzie, to może być nieźle. O kurde, jak Kevlara. Nie mam Kevlara.
Low HP, very low.
Co mnie tak bije? Wszyscy mnie tu biją na tym bananie, to jest... We have to risk it. Risk it na B. Maybe kill bomb? No, ryzykuję już, poczekam.
Library.
LOL? Easy clutch. I'm too good. I will spot and then go away.
You can... Never mind. Dobra, poleci smoke, to pikuje to nie. Ty, oni wygrają przez przypadek. Dobra, teraz zapraszamy na B z powrotem. One B smoke, my BB. I will flash and die. Two B. Let's fight. Come blue.
Push, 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 push.
No.
Dobre, lecimy z nimi. Lol.
What the fuck? It's one way.
Free banana.
It's cheater.
Why are you picking banana, guys? Just play passive.
It's one way. He's no.
Two more. Go back.
Close, too close, banana.
Please fucking don't die.
Three banana.
I have flash.
You can flash now. Ja chyba cię nie spalę. O, easy. Flashing? Yes.
Good job.
No, hedzik spoko, spoko. Nie no, teraz to zupełnie inaczej się gra, zupełnie inaczej. Bo podkładkę, bo to jest... Ja też gram na złej podkładce, ja nie chcę tego za bardzo, jakby wiecie, zmieniać tego mojego feelingu. Ale moja obecna podkładka na Equate się średnio nadaje, bo ma duży static, friction w miarę, znaczy to i tak jest większość jakichś GSR albo QCK.
I have flash and smoke.
W miarę duży static i w miarę mały dynamic, a do takich flicków potrzeba na odwrót.
Short. Away.
Trzeba łatwo ruszyć, umieć i duży dynamic, żeby łatwo było zatrzymać. Więc na przykład taki Saturn Pro jest spoko, widzicie, to zupełnie inaczej chodzi.
Smoking long.
To long. They play passive. Widzisz? And side. Tu? Kurde, bo się na radę patrzyłem side. Nice. No dobra, dawaj Ziger kogoś. A, spoko. Passive on I guess. One long.
Quick, quick.
Co się dzieje?
What the fuck, orange?
I have a. Come in. What?
Oh my god, under.
He pushed up, I guess.
Yeah, let's be.
Okay.
Hurra!
Smoke CT.
Last city.
Coffin, coffin, coffin.
Nice push.
Lol. Co on dał? Nice.
Oh, 3 on B, 3 on B.
Then go away, go away.
Go away.
Go fast. Refrag.
2 on B, banana, boosted.
No easy, easy.
AK on banana.
Don't die now.
Three banana, three mid, three mid.
Okay.
Nice.
Hurra! Jak się łapa klei, nie ślizga się. To jest piękne zawsze.
Three B was.
Nice, come on, Max. Nice.
Nice. So you
No se już araszuje. Poczuł się. On apartments. Maybe boiler now. You hit him. Inside ups.
Okay.
Inside ups. I will kill him.
side, side very low. Just one. Sure. One more long. Nice.
What
Hunter is a god.
Be clear, be clear, be clear.
Hunter już parę razy taki mi zrobił szok, że aż ciężko było trafić. Ten Wespek się obudził, tak parę razy widzę. Biegnie, daje heady. Podoba mi się zawodnik. No homo oczywiście.
Oh, mid push, mid push.
What?
What the fuck?
To the day.
Nice.
Nie, no to było coś.
Go pick, go pick. One boiler.
You sure? No oni serio robią. Come on. Co to ma być? Ja rozumiem, wszystko rozumiem, nie? Jestem tolerancyjny jak mogę. No ale bez przesadyzmu tutaj. Że oni tak nas wyzywali, że sejwują ci nasi teammateci. I to jeden raz, jeden gość sejwował. A takie rzeczy robią. Przesada.
Oh. Holy shit.
No teraz za słaby jest. Free B or two?
Arch, B.
Banana.
One short, low. Side low, kill him easy.
Such. Oh, sorry, sorry.
Nice try. Ogólnie przeciwnicy nie są jacyś giga dobrzy, być może trafiło na jakieś, nie wiem, orzełki i DMG czy coś takiego, przeciętne. Ale jaka jest różnica, nie? Jak nie ma 10 leveli w enemy, no to to jest po raz kolejny, ta seria była tak piękna, ale po raz kolejny też dawno by się skończyła. Maybe mid push. I smoke. Dobra, last kill dla mnie, nie? Ajajaj. Nice. Nie no, spoko, spoko, meczek, naprawdę. Spoko. Szkoda, że nie będę widział 5 rank, ale o właśnie, już też trochę zaspoilerowałem, ale wiadomo, że awansu nie będzie po jednym. Ale nikt mnie tu nie bił mocno i Supreme u nas, ok, ok. Ciekawe te rangi. To był taki meczyk typu typowe globale, nie? Typowe, znaczy co ja mówię, typowe matchmakingowe rangi, a nie jakieś tam, wiecie, że ktoś ma sobie orzełka w larach i ma 3K elo. Takie digle to bym mógł nagrywać. Ale no. Zobaczymy. Jeszcze się pomęczę na pewno w kolejnych odcinkach. Wrócimy do normy 10 leveli i tak dalej, bo nagle się jakiś cud tutaj nie zdarzy. Więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, na razie.